Moi drodzy, na koniec ostatnie ogłoszenie. Do naszej parafii przyjeżdża bardzo znany zespół muzyczny. Zostaliśmy zaszczyceni. Z tej okazji organizujemy warsztaty w naszej parafii. Każdy, kto posiada już zdolność grania na gitarze, może poszerzyć swoje umiejętności. A na końcu tych warsztatów odbędzie się konkurs. Zwycięzca pojedzie w trasę, by wystąpić na koncertach wraz z zespołem. Warunek jest jeden, trzeba wybrać jedną piosenkę, można grać z nut i trzeba mieć swoją gitarę. Wszystkich zainteresowanych, wszystkie zainteresowane młode talenty zapraszamy w piątek o godzinie 19 do domu parafialnego. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Amen.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki. Wiesz co, ale super, po prostu w końcu coś się dzieje w tej parafii. Ja tutaj mam, zobacz, jakie ja mam fajne gitary, ja się zaraz będę przygotowywać.
No.
W ogóle tylko nie wiem, która lepsza w ogóle, nie?
Alu? A pożyczyłabyś mi
No co ty chyba żartujesz, jakie pożyczyła? Nie, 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 ty masz w ogóle, ty co, ty też myślałeś, że na to pójdziesz?
No tak.
Ty?
No.
O, coś przecież się nie nadajesz w ogóle, to trzeba mieć talent, słuch i w ogóle, no i poza tym trzeba mieć super gitarę.
No właśnie, jak twoje gitary są takie super, to może byś mi pożyczyła.
No. Nie, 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 bo ja się muszę cały czas zastanawiać, na której będę grała w ogóle. A może bym zagrała na obydwu naraz, to na pewno wygram wtedy. A poza tym ty wiesz, ty musisz tu, wiesz, łazienkę posprzątać, pomalować mój pokój, po pizzę skoczyć, oliwki przebrać. Roboty masz co niemiara, nie masz czasu ćwiczyć.
Ale nie, na pewno znalazłbym jakiś czas, żeby poćwiczyć.
Nie, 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 nie znajdziesz czasu. Ja w ogóle nie wiem, myślisz, że może ja tak rzeczywiście na tych dwóch gitarach jednocześnie będę grała? Jaką piosenkę wybrać?
Nie wiem. Ale jestem pewien, że...
Idą sobie cztery pchły, sport, muzyka oraz gry. To jest dobry hit.
Chciałem się z wami podzielić tym, że bardzo lubię bajki. Ta scena, którą przed chwilą zobaczyliśmy, przypomina mi bajkę Kopciuszka, gdzie występuje dziewczyna, która jest biedna, dokuczają jej te przybrane siostry i macocha.
Ale na szczęście pojawia się książę, który organizuje bal dla całego królestwa i zaprasza wszystkie dziewczyny, by mogły poznać księcia, by mogły właśnie pięknie się ubrać i wystąpić w tym balu. Jednak siostry bardzo przeszkadzają Kopciuszkowi, zadając wiele zadań, śmiejąc się, dokuczając, co sprawia, że Kopciuszek jest smutny, nie wierzy w siebie. No i już Kopciuszek pogodził się z tym, że nie pójdzie na ten bal, ale jego serce tak bardzo pragnie tam być. I ta scena jest podobna do historii Łukasza. Przyjeżdża zespół, który organizuje warsztaty, konkurs i zaprasza wszystkich tych, którzy chcieliby grać na gitarze. Łukasz ma talent, ma takie pragnienie, serce go tam ciągnie, by tam właśnie być, by wystąpić, by się pokazać, ale przychodzi Ala, która, jak widać, talentu nie ma, 8 gitar, ważne, że dobry sprzęt i przeszkadza Łukaszowi, zadaje mu mnóstwo zadań, robi wszystko, żeby Łukasz nie wziął udziału w tym koncercie. A na koniec chciałem powiedzieć, że ta historia dotyczy nie tylko Łukasza i nie tylko Kopciuszka, ona dotyczy także nas. Mamy Pana Boga. Pan Bóg jest jak ten zespół. Pan Bóg jest jak ten książę. To On zaprasza nas, organizuje nam wiele możliwości, byśmy się do Niego przybliżali. I kiedy się do Niego przybliżamy, możemy odkrywać własne piękno, własną wartość, nasze talenty, możemy zostać docenieni, możemy się rozwijać. Pan Bóg chce, żebyśmy przy Nim byli i daje nam taką okazję. Ale są również takie osoby, które nam w tym wszystkim przeszkadzają, dokuczają nam, mówią o nas źle. Przez to mamy w sercu wątpliwości, nie wierzymy w siebie, w swoje piękno i nawet boimy się zrobić ten kolejny krok ku Panu Bogu w kierunku dobra. Ale słuchajcie, zobaczymy, co będzie dalej w tej historii. O, szczęść Boże, Łukaszu! Halo, Łukasz!
Szczęść Boże.
Co się stało?
Nie, jest wszystko dobrze.
Ale widzę, że coś nie w porządku.
Nie, dobrze, pizzę dla Ali niosę.
Ale Łukasz, przecież znam cię dobrze, jesteś smutny. Powiedz mi, co się stało?
No bo ten konkurs, ten gitarowy, chciałem na niego iść, ale nie mam gitary żadnej.
O.
Łukasz jest bardzo smutny, ponieważ nie może wziąć udziału w konkursie. Na szczęście ten smutek rozpoznaje ksiądz. Patrzy na jego twarz i doskonale wie, co Łukasz przeżywa. Dlaczego? Bo go bardzo dobrze zna. Podobnie u Kopciuszka całą sprawę badała wróżka. Przyglądała się, ponieważ zależało jej na szczęściu Kopciuszka. I podobnie jest z nami. Pan Bóg wie, co czujemy. Pan Bóg zna nasze serce. Pan Bóg jest przy nas.
Ktoś puka? Co się dzieje?
Ale Łukaszu, to ja mam coś dla ciebie, słuchaj.
O, ksiądz Mateusz. Gitara! Dla mnie?
Dla ciebie.
Ksiądz mi daje gitarę?
Słuchaj, daję ci na konkurs, żebyś miał na czym grać, ćwiczyć na warsztaty i wystąpić.
Dziękuję. Tak po prostu gitarę od księdza dostaję?
No, powodzenia w konkursie.
Dziękuję, naprawdę, Bóg zapłać.
Ksiądz pomaga Łukaszowi, daje mu gitarę. Podobnie wróżka daje Kopciuszkowi wszystko to, czego potrzebuje. Dynię zamienia w piękną karocę. Otrzymuje dzielnego rumaka, który ją prowadzi w woźnicę i piękną suknię. Podobnie Pan Bóg daje nam wszystko, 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 czego tylko potrzebujemy.
Nie, nie, Suwek, Suwek, nie, co ty robisz? Zostaw moje nuty.
No i co ryczysz, no przecież się nie nadajesz do tego w ogóle, no co to, że Słówek ci zabrał, no ale on wiedział, że ty nie potrafisz grać, no tam.
Nie no, bo to... Od razu wiedział, wiedział.
No.
Byś go lepiej wytresowała, to by nie wiedział.
Łukaszu, co się stało?
Suwek mi nuty porwał.
No bo on wie, że on nie potrafi grać, no.
Co? Słuchaj, też miałem wystąpić. Znasz ten utwór?
Znam.
To może weźmiesz moje nuty.
No ale to ksiądz nie będzie mógł zagrać.
Naprawdę?
No ale bardzo mi zależy, żeby jednak Łukasz wystąpił, żeby się pokazał.
Naprawdę?
No i tak, ja wygram w sumie wszystko jedno.
Dziękuję, naprawdę. Znowu dziękuję.
Ksiądz poświęca się dla Łukasza. Ofiaruje mu swoje nuty, aby on mógł wystąpić, aby mógł się pokazać, aby został doceniony. Ksiądz poświęca się, ponieważ mu zależy.
Podobnie nasz Bóg poświęca się dla nas. Widzimy Jezusa, który przyjmuje niesprawiedliwe oskarżenia, który przyjmuje sąd, cierpienia, wyszydzenie, zadają mu rany, a ostatecznie Pan Jezus dla nas z miłości oddaje swoje życie na krzyżu. Jezus poświęca się dla nas, bo bardzo, bardzo nas kocha.
No ja wygram.
Na pewno, bo...
No zobacz. Ja tak grałam, tak, tak i tak, i tak, i tak.
No nie wiem, bo było też wielu innych dobrych zawodników, mi też chyba całkiem dobrze poszło. Zobaczymy.
No, ale ty masz taką popsutą gitarę trochę i fałszywe nuty podrapaną, a ja się lepiej
Popatrz.
Szczęść
Ksiądz
prezentuję.
Boże!
przyszedł.
Nagroda dla mnie?
Serdecznie wszystkich witam.
Mówiłam, że ja wygrałam.
Przyszedłem ogłosić wyniki wśród wielu
I fanfary!
osób, które brały udział w tym konkursie. Nagroda ląduje dla najbardziej utalentowanej osoby i tą osobą jest Łukasz.
Naprawdę?
Gratulujemy, Łukaszu.
Co?
Dobrze, gratulujemy.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Z tą dziurawą gitarą?
Liczą się umiejętności, nie sprzęt. Łukasz zwyciężył. Kopciuszek zakochał się w księciu. A my dzięki poświęceniu Pana Jezusa mamy otwarte niebo. Jezus zaprasza nas na wieczny bal.
O, ja też na ten bal właśnie tu się ubrałam tak super, mam moja najlepsza sukieneczka w ogóle, tu bluza najnowsza, modna taka. Tylko sobie siądę, trochę mi się niewygodnie tak.
Nie! Jak ty jesteś ubrana? Przecież ta suknia kompletnie...
Co nieładna, takie koroneczki tutaj super.
Ona kompletnie nie pasuje do tej bluzy, a ten makijaż.
Ale co bluza, no jak kolorystyka pasuje całkiem, no bluza modna, a makijaż, co się księdzu nie podoba w moim makijażu?
No i tak nie wejdziesz na bal.
No jak nie wejdę? No czemu? Ale przecież Pan Jezus dla wszystkich bal wysłużył, to czemu ja niby nie wejdę, co?
I poza tym ten pantofelek. Przecież to nie jest ten pantofelek, który ci wręczył Pan Jezus. Ten jest jakiś zdecydowanie za mały.
No ale to były takie trochę ładniejsze i bardziej mi się tutaj do tego czarnego tu pasuje ten granat i w ogóle.
Słuchaj, Pan Jezus daje nam wszystko, czego nam potrzeba, abyśmy weszli na Jego bal. Wystarczy Mu zaufać. Czasem trzeba zrezygnować z własnego myślenia, a Pan Jezus da ci wszystko, czego potrzebujesz.